Siemanko, siemanko, siemanko mordeczki. Z tej strony Cybuch, zapraszam na kolejny mecz placementów. Jest to już przedostatnia gra, więc trzymajcie kciuki, żebyśmy wylądowali w dobrym miejscu, na dobrej pozycji. Jak widzicie, gramy dzisiaj ślepym zdzichem albo ślepym mnichem. To już jak kto woli, według uznania.
Witaj w Summoner's Rift.
Do dżungli lecimy nim po prostu. Na ślepo, na ślepo lecimy w dżunglę. Dobra, ciśniemy. Rammus w przeciwnym teamie w dżungli. Może być troszeczkę ciężko, ale ja tu poproszę helpa teraz na Reda.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Oczywiście najlepiej tutaj sobie najpierw Reda zrobić i później od razu gankować go na blue. Bez szans, bez szans. Ech.
Pojawiły się stwory.
No i co, już Rumble tutaj widzę, czy tam Rumble ma problemy jakieś. Nie wiem, co on chce. Nie przegrasz, kurczę, jesteś super typem. Oczywiście jak tu chcemy bić Reda, to ja proponuję zmaksować to E. No kurczę, mówiłem Widow Smite. Ponieważ to y, sięga większy obszar przeciwników, jak widać. I zamiast jednego, to sobie bijemy trzech. Dobra, idziemy na tego bluesa, czy może nam się uda? Mam nadzieję, że się uda. Bo raczej wątpię, żeby Rammus na Reda pierwszego poszedł. Pięknie. Dobra. Mamy jego blue chociaż. Ach, szkoda, że nie trafiłem. Co on robi? A. Dobra. A ty, kolego? Jak tu wbiję w nią?
Dobra. Nie było źle. Muszę powiedzieć, nie było źle. Mogło być zawsze gorzej. Mam przynajmniej blue. Good job! Good, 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 good job. Pięknie. Jeszcze asystka wpadła. Muszę powiedzieć, że jest po prostu zajebiście. Dobra, mam nadzieję, że nie padnę. Nie powinienem. Dobra. I shielda oczywiście od razu. Ale ja mam dwieście H P. No i zobaczcie. Rumble gadał, Rumble, że będzie miał problemy, że przegra topa. Widzę, że tu ciśnie pięknie. Dobra. Pójdźmy teraz na blue nasze. I w sumie później mógłbym zgankować topkę. Już niech mu będzie, niech mu będzie. Już mu pomogę. Nie będę taki. Chyba że od razu to zrobię. No, to jest też dobry pomysł. Czekaj, mordeczko, czekaj. Ja już idę, kolego. Bigo. Nie! A. Dobrze. Trochę przyfarciłem, muszę powiedzieć. Dobra, to wezmę jego... Co? Przecież ona jest na midzie. Co ty chcesz ode mnie? Ma golemy? Ma. To już nie będę musiał iść na swoje. Yy. Mam nadzieję, że ta... No dobrze. Bez problemu. I teraz mogę sobie wziąć moje blue. Co on chce? Serio? Właśnie nie wiem, co on tu... Mógł przynajmniej napisać, co on chce. Nie wiedziałem, czy on tu gankuje, czy... Co robi.
<laughs> Okej, sorry. Dobra.
Sojusznik pokonany.
Jakiś damage trzeba kupić. I temu botowi chyba pomóc. Ale to dopiero po redzie. Chociaż jakbym wziął Wiedźmy i Reda, to miałbym już szósty. Mało H P ma ten Rammus w ogóle. Jak na Rammusa. Ktoś mi to oczyścił. Dobrze, że małe wziął, a nie dużego. Teraz mogę sobie wziąć Reda.
Sojusznik pokonany.
Zniszcz to.
Przeciwnik pokonany.
Łajza. Za bardzo tutaj nie mam co zrobić. Tu jest ward. Jak ja mam ci pomóc?
Robimy to, co trzeba.
Chyba mnie widziała.
Nie trać ani chwili.
Dobra, ale spokojnie. Jeszcze zdążymy zgankować mida. No czyszczą mi dżunglę, no co to ma być? Dobra, na tego mida, e, bota sobie pójdę. Trochę mi tam pomogę. Mogłem w sumie kupić warda, pinka, bo ta Vayne może uciec łatwo. Jak nie trafię ją E.
Stąpam cicho.
No i gdzie oni są? Nie robią tego na pewno. Co ty pitolisz? Ale my możemy.
Odbędę pokutę.
Dobra. Mamy i biegniemy ci... What?
Robimy to, co trzeba.
Gościu.
Udało ci się zabić wroga.
Gdzieś potrzebny?
A to frajer. Gdzie on uciekł?
Odnajdź równowagę. Nie trać ani chwili.
Pomocy.
Oglądaj siebie.
Seryjny zabójca.
Kurde, zabij go. Dobrze.
Przeciwnik pokonany.
Możemy to wziąć, czy nie?
Seryjny zabójca.
Ja już to przytankuję jakoś. No co to było? What? Nie, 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 dzięki. Nie skorzystam.
Nie trać ani chwili.
Dobra. Nie jest źle.
Robimy to, co trzeba.
Uuu. <laughs> Piękny hook.
Pokonany.
Trefy. Tylko ten Rumble tam nie wiem po co wbił.
Sojusznik pokonany.
Dobra, idę topkę przydefować.
No chyba nie należy tutaj do zajebistych typów.
Stąpam cicho. Odnajdź równowagę.
Co on ma w ogóle kupione? Nic w sumie.
Odbędę pokutę.
Przeciwnik pokonany.
Brawo.
Przeciwnik pokonany.
Rozwiń swe zmysły.
Pustoszenie.
No i ślepy Zdzichu sobie daje radę w dżungli. Pięknie. A i dla niego masterki mam ustawione, pewnie już zauważyliście to, ale na to coś, co daje H P. Nie wiem, jak to się tam... Siła wieczności. No, trzysta H P. Nie chodzi sobie o tak. Więc zawsze się przyda.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No i Ezreal chyba padasz. Nie? To dziwne.
Robimy to, co trzeba.
Ja jestem graczem starej daty i uważam, że dla takiego Lee Sina to najlepszy jest Trinity.
Stąpam cicho.
Tak się grało kiedyś i teraz też tak gram.
Nie martw się.
Lee Sin to w ogóle był pierwszy czempion, do którego kupiłem skórkę. Właśnie tą, Akolit. Pięknie. What?
Gdzieś
Nie wyszło, nie wyszło. Ale może kiedyś tam wyjdzie.
Serii.
No, mógł to ubić już. Pięknie.
Pokonaj siebie, a pokonasz wroga.
No okej. Kurde, no. Nie no, co ja zrobiłem w ogóle, ludzie, widzieliście to? Fail roku. Nie wierzę. Gorszego zagrania to nikt nie widział. Miało to trochę inaczej wyglądać, ale mniejsza o to. Smok jest tak. Jakby coś.
Odbędę pokutę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Pomożecie, czy nie pomożecie? Gościu, no smok jest za friko.
Nie trać ani chwili.
Tak. Brawo dla ciebie, Lee. Idioto. No, ale ubili chociaż oni. Chociaż oni ubili. No i dobrze. Zmaksujmy sobie tą tarczę troszeczkę, bo czterdzieści obrażeń, które możemy osłonić, to trochę kiepsko. I za mało, jak na ten czas. O, chyba padnie ten Rengar. A, nie.
Rozwij.
Ale po co on jeszcze wbijał tu? Chyba by przeżył to.
Nie trać ani chwili.
Szybki ward. Pięknie. Ezreal, ty uciekaj, bo on jeszcze ciebie zjedzie.
Odnajdź równowagę.
U. Boję się, tutaj z trzech jest ich.
Robimy to, co trzeba.
Oczywiście trafiłem z Q. O P. pięćset czterdzieści zadaję. Dobra, nieważne. Dobrze by było.
Gdzieś potrzebny?
Jakby złapał. Trasę z Real chcę tego blue. Zdecyduj ta się ludziska.
Atakuj bez wahania. Odbędę pokutę.
No i prawie mam zestakowanego masterka tego na H P. Jeszcze tylko jeden duży. I gotowy.
Rozwiń swe zmysły.
Dobra, pomogę im troszeczkę. Ale to jest free Rengar. Nie! Kurde, no nie wiedziałem, że tam ktoś padnie. Dobra, przynajmniej asysta wpadła. Kupmy coś na H P. No i trzy zero mam. trzy trzy. Kiepsko. Jestem za mało przytankowany i dlatego pewnie.
Stąpaj cicho.
<laughs> Ładnie. No już mogę cisnąć, no co on odwala?
Jestem gdzieś potrzebny?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Yy, what? Prawie w dobrą stronę. Chyba mają blue dla mnie tutaj, czy nie mają? Nie mają. Ups. Ezreal, chodź tu. Dobrze.
Nie do powstrzymania.
<laughs> Jeszcze by wpadł niechcący w jego graba.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Odbędę pokutę.
To możesz solować, no, no co? Jesteś soraką?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No nie wierzę. Takie ładne ulti. Tanka to ja nie będę bił, sorry. No długo, długo tam jest.
Przeciwnik pokonany. Udało się zabić wroga. Dwa.
Igo.
Unicestwienie.
Pięknie. Już? Tak szybko? Ludzie, no co to było? Za szybki meczyk, za szybki po prostu. Ale wygrana, jest pięknie. Przedostatnia gra. Zbliżamy się pomalutku do końca i jest super, widzę. Te ostatnie gry coraz lepiej idą. Znaczy idą lepiej niż poprzednie. Poprzednie, tak. Poprzednie przegrane. Beznadziejne. Ale jak widzicie, można, można. Fajnie się gra, jak się wygrywa. A jak się przegrywa, też czasem się fajnie gra.
Więc dobra, gadam trochę bez sensu, przedłużam niepotrzebnie. A więc do zobaczenia w ostatnim odcinku, już niedługo na moim kanale się pojawi. Więc zachęcam do subskrypcji, do łapkowania. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście łapka w górę. Jeżeli nie, to łapka w dół i komentarz. Powiedzcie, co wam się nie podobało, albo co się podobało. No i zapraszam do kolejnego. Bajo!